Dobry wieczór Państwu. Dawno nie nagrywałem czegoś. Ktoś mi kiedyś powiedział, tam pod filmem ktoś mi kiedyś napisał: teraz zimno jest, to się nie chce nagrywać. No miał rację, nie? Ale powiem wam, że teraz jest gorąco i się też nie chce nagrywać. No, zdjęcia, filmy z łódek są bardzo fajne. Ale takie też lubię w sumie, bo można sobie pomyśleć bardziej. To jest za gorąco, no. Na wodzie trochę mniej niby, ale słońce wali. Albo na przykład z jakimiś znajomymi to też nie można się tak skupić, co by się chciało powiedzieć. Z takich ciekawych rzeczy ostatnio w Szczecinie na autostradzie, to jest, nie wiem, czy to jest A6, czy A3. A3 chyba. Laweta, taka duża wojskowa z czołgami, zderzyła się z drugą z czołgami. Jak to kurwa mogło się stać, to ja nie wiem, no. No, ciekawa sprawa. Cholera wie. No ale na Niemcy kawałek autostrady od Kijewa do właśnie dokąd? O, gdzieś tam dalej. No, było zablokowane. Już widziałem, że przez Zdroje ludzie jeżdżą. Także jakby mało było tych remontów, to jeszcze kurwa jakieś ciekawostki. Czołgi się podpaliły, jakieś wybuchy było, ale słychać, ale to chyba były opony. No. Jak ktoś nie ma klimy, to dopiero o tej godzinie, nie wiem, 22, trzecia jest, można sobie jakoś normalnie jechać. No i tak sukces. Bo były takie lata, kiedy że ja w nocy jechałem, ale było tak nagrzane, na przykład z Krakowa całą noc. Akurat miał samochód klimatyzację, ale nie działała. Że to był dramat.
Coś chciałem mówić, ale zapomniałem. Więc powiem taki stary temat. Jest takie coś, że taki temat, takie powiedzenie być czy mieć. No. Powiem wam, że ten świat już tak zwariował, ludzie są już tak popierdoleni, że te mieć, kurwa, to im normalnie, no ja mówię szczególnie w Polsce, nie? Te mieć to im normalnie wszystko, kurwa, no tak jak na przykład mówi, że mu oczy pizdą zarosły, nie? No to tak mu, kurwa, tym mieć zarosły. Że on musi mieć. Jebany, musi, kurwa. On musi mieć, musi zobaczyć, kto ma lepsze, kto ma coś, szybciej, więcej, drożej. No. To jest, kurwa, chore. Ja wam powiem, że jestem tak uczulony na to, że to się w głowie nie mieści. No ale to taka... Polacy tacy właśnie są, nie? Ja jestem w szoku, jak gdzieś się pojedzie na przykład do innego kraju. Kurwa, no to jest, słuchajcie, tak jak pierdolnięcie w głowę młotem jakimś, no. I tak na razie mówisz, ja pierdolę, co to się dzieje? To jest coś dziwnego. Jak może być normalnie? Kurwa. No może być, może. Jestem tak zmęczony, że jadę 82, no to 80 jadę, bo to troszkę zawyża. Tir oczywiście wyprzedza. Tir czy co, chuj wie co to jest, ale patrzcie, jak wyprzedza jebany. Jeden chyba kilometr na godzinę. No. Spotkamy się na światłach, no ale to taka mentalność, nie? Ale aż mnie odepchnęło ten strumień powietrza. Poczta Polska. No paczki, różne inne klamoty muszą dojść, nie? Na czas, także dobra, usprawiedliwione. No się dziwię, że on nie jedzie, a może on jedzie 90 właśnie, to było te 10 na godzinę. Dobra, tir teraz wyprzedza. No jak już tiry wyprzedzają, to znaczy, że za szybko nie jadę. Też mnie popchnęło w prawo.
No ale ładnie jadą, normalnie, no. Nie można się przypierdalać. Pamiętam, kiedyś z nadmorza wracałem, zaczął fisiować jeden. Zajechał mi drogę, zatrzymał się, kurwa. No i co, mam zatrzymać się, zajebać mu gazem, później w łeb mu przypierdolić? Mógłbym tak zrobić, kurwa, no i by już się jebany nie obudził, nie? No ale po co mi to? Uważa się za jakiegoś kurwa kozaka. Te kurwa tiry to albo są normalni, albo popierdoleni. A popierdoleni to właśnie taka kurwa jebana, co jest właścicielem tego. Ktoś tam w rządzie jest właścicielem 300 tirów, nie? Ciekawe, skąd jebany wziął na to pieniądze. No, skąd? No chuj, zachachmęcił, proste kurwa jak drut, wyprał i teraz kurwa jak mu powiesz, to cię poda kurwa do sądu, jebany chuj. Ale dobra, chuj mu w dupę. Słuchajcie, oni zapierdalają ponad normy. Właściciel zapierdala, żeby pieniądze, jak ma pracowników, nie? To też zapierdalają dla niego kurwa Polaczki jebane. Godzą się kurwa na to, myją się gdzieś tam chuj wie gdzie. Zapierdalają. I wiecie, i on zapierdala, bo on musi być, bo on pieniądze, bo to, bo tamto, kurwa. No to jest chore, to jest właśnie mieć. Ale często jest tak zrobione, że on musi mieć te pieniądze, bo kredyty, bo to, bo tamto i chuj, on nawet nie ma wyjścia. On jak w zakładzie, kurwa, karnym, tylko jest tutaj, na wolności, niby na wolności. Ale co chciałem jeszcze powiedzieć, no jadą kurwy i zamiast mi wyprzedzać, to się pierdolą. Chuj im w dupę. Słuchajcie, najlepiej się nie patrzeć w te lusterka w ogóle. Co chciałem powiedzieć ciekawego? Chciałem też ciekawego coś powiedzieć o zakładach pracy typu takie wielkie hipermarkety. To są pierdolone dzisiejsze obozy, kurwa, pracy. A dlaczego tak są? Za dużo nie mogę powiedzieć, bo mi kanał zablokują. Pewna narodowość jest właścicielem tego gówna. Rząd oczywiście też jest, wiadomo o co chodzi. I pozwalają, nie? Na takie coś, bo mają jakieś kurwa między sobą układy. Małe sklepiki pójdą się jebać. To jest 50, musiałem zwolnić. I teraz tak. Kiedyś były obozy pracy za Niemca. Hamuj kurwo jebana, pierdolona w tym Porsche. Podjeżdża pierdolony jebany i nie wiadomo, czy wyjedzie, czy nie wjedzie. Pierdolony Polak jebany. W Niemczech czy gdzieś jest nie do pomyślenia, kurwa, no. To już było wymuszenie, bo ja już naciskałem na hamulec, nie? Nie wiem, czy on wjedzie, czy nie. Ale ma wyjebane, nie? Przeważnie ci od Porsche, Mercedesów i od BMW to są popierdoleni, kurwa. No nie wszyscy, całe szczęście, tylko 90% około. Może 98%. <laughs> Ale dobra. Czerwone światło.
Co chciałem jeszcze powiedzieć, że kiedyś system był tak skonstruowany, że taki Adi na przykład za Niemca brał ludzi do roboty, do obozu pracy. No to tam zależy jak pracowali, nie? Bo w obozie pracy to tam kurwa za jedzenie, a jak były takie roboty gdzieś tam, mam takiego znajomego, to musiał dla Niemca pracować, umarł, 91 lat. Coś tam chyba czołgi produkowali czy coś. Tak, to on mi opowiadał on. Taki Rysiu, fajny gościu. Szkoda, że z nim wywiadów nie porobiłem. Fajne miał opowieści, które na przykład potwierdzał jakimiś medalami albo jakimiś zdjęciami starymi gdzieś tam w czasie wojny, nie? To nie były już żarty, a niektórzy pierdolą kocopoły, a tam właśnie pokazywał prawdę. No i słuchajcie, co się działo. Wiem, że ja tak czasem skaczę po tematach, czasem coś nie dokończę, właśnie pracuję nad tym, ale chuj no. Ale co chciałem powiedzieć? Adolf Hitler brał do roboty na przykład ludzi, na przymusowe roboty i za darmo, i płacili im też, nie? No ale tym, co płacili, coś tam kurwa źle zrobił, no to kulka w łeb na przykład, bo uznane było za sabotaż, nie? Jakieś wiertło mu poleciało, coś tam. Co ta kurwa tak będzie jechała, czy skręca na CPN? Chuj mu w dupę. Nie lubię, jak taki kurwa jełop jedzie, a jeszcze tir, ale chuj, głowa w prawo, nie widać w lusterkach. Wyprzedzaj ty kurwo, daję ci kierunkowskazem, nie jedziesz mi na dupie, zjebie ty kurwa polski frajerze. Bo nie sądzę, że to kurwa Ukrainiec. Ukraińcy kurwa nie są tak wredni jak Polacy. Słuchajcie, no opowiadam wam dalej. Teraz jest system tak skonstruowany, że ludzie tam mają jakieś mieszkanka, coś tam mają, nie? Ale on sam idzie do obozu pracy. To jest dopiero kurwa ewenement na skalę światową, nie? Zrobić taki system, żeby niewolnik kurwa sam zapierdalał do tej jebanej roboty. Wytłumaczcie mi to kurwa, bo nie rozumiem. Znaczy rozumiem bardzo dobrze, tylko sobie. Co tu się kurwa dzieje? 40 na godzinę, trzeba zwolnić. A ta kurwa z tyłu to za chuja pewnie nie zwolni. Jeszcze zaraz będzie kurwa mi trąbił 50. Jadę ile? No tyle prawie, ciut więcej. Dobra, ale słuchajcie, co chcę powiedzieć też.
No trochę mnie wkurwia ten zjeb tam z tyłu na dupie. Dawałem kurwie kierunek, żeby mi wyprzedzał, jak jeszcze była dwa pasy w jedną stronę. To nie, kurwa. Chuj mu w dupę. Za szybko jadę trochę. Dobra. Mamy tutaj co? Prosto, nie? Dobra. No tablicę powinni przykryć, kurwa. Człowiek się tak domyśla, kurwa, nie wiadomo, o co chodzi. Znowu jakiś polski zjeb się czymś, kurwa, zajmie, to zawsze coś spierdoli, nie? No bo nie może być, kurwa, normalnie. Ja tu mogę, kurwa, jechać w ogóle jakoś? Mogę. <clears throat> Dobra, słuchajcie dalej. Trochę mnie tam rozbiło to wszystko. Co chciałem powiedzieć. I ten system jest teraz tak skonstruowany, że ten człowiek musi zapłacić za mieszkanie, za kredyt, za kurwa się rozwiódł, dziecko ma. O właśnie, ciekawa sprawa. Kiedyś poznałem takiego koleżkę. Kurwa, żebym nie musiał hamować tylko, bo to kurwa na nagraniu zaraz jakaś strzeli z ucha pizda, a przecież nie będę w miejscu się zatrzymywał, nie? No i słuchajcie, po lewej oczywiście pomiar prędkości. Ale co chciałem powiedzieć? Gościu poszła się zruchała z jakimś kurwa frajerem i gościu musi normalnie płacić kurwa na nie swoje dziecko. Już po tym jak przyjął to dziecko, nie wiem jak to tam było, już nie pamiętam, zrobił DNA, badanie, nie? Potajemnie i wyszło, że to nie jest jego dziecko. Kurwa, śmieją mu się w twarz, a ten kurwa musi płacić na nie swoje dziecko, bo szmacisko jebane, kurwa, z mamusią jakąś kurwą, prawniczką chyba i statusiem jakimś kurwa. To w Zachodniopomorskim było. W jakimś kurwa Dębnie czy w Mirosławcu? Nie, nie w Mirosławcu. Mieszkowice, Dębno, coś takiego, nie? I gościu płaci jak frajer ostatni, kurwa, na nie swoje dziecko. Wyobrażacie sobie takie coś? Prawo powinno być tak skonstruowane, że teraz powinni ją tak jebać, ale nie oczywiście, bo ma dziecko, bo to gdzieś tam się odwołuje gościu dalej, nie? No dobra, ale wracając do tych. Ja muszę się spytać, jak to sprawa się zakończyła, bo ja kiedyś z tym gościem rozmawiałem i to jest kolega mojego kolegi, nie? Ja gdzieś nawet mam numer, kurwa, ale już nie pamiętam. Na rolkach kiedyś byliśmy razem. No, tam koło Netto Areny, tam jest fajne miejsce, jak ktoś sobie chce pojechać. No i słuchajcie, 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 bo fajnie, fajnie, bo już mi się tego troszeczkę wszystko rozjaśnia.
I tak się trochę zaczynam wczuć w to nagrywanie, bo to jest bardzo fajne takie opowiadanie tych historii. Na łódce jest fajny klimat, ale to nie jest to. Chyba żebym sam płynął, no ale już płynąłem na pontonie, ale masz głowę zajętą innymi sprawami. No tu jest tak jakoś lepiej. Dobra. I patrzcie, co się dzieje. Ludzie, jest tak pięknie ktoś to wykombinował, że teraz ludzie sami zapierdalają do tych wielkich marketów, hipermarketów, kurwa, wysyłkowych paczek. Już nie będę mówił oczywiście, bo to wiadomo, jaka nacja to trzyma. I nawet, kurwa, autobusy im porobili. Może nawet, no nie najebane, bo tam sprawdzają, tak? Bo tam, kurwa, cały element zapierdalał. Poczytajcie sobie opinię, nie? Na temat tego wielkiego burdelu tam, kurwa, w tym, w Kołbaskowie. Poczytajcie sobie, tam piszą, że ćpuny, alkoholicy, kurwa, i tak dalej, nie? Mój znajomy tam do emerytury taki hachment chce dorobić i tam już w chuja ich robi, zwolnionko, coś tam. Bardzo dobrze, kurwa, jebać ich. Ale słuchajcie, o co mi chodzi. Byłem ostatnio w dużym hipermarkecie i tam są te zakupy na telefon, nie? W czasie pandemii. I dziewczyna zapierdala, nie wie, naprawdę sympatyczna, miła, widać, że się stara. Nie, że tak, ja wiecie, jak ty nieraz taka locha. Co? Czego? Ten ryj, kurwa, taki. Nie, normalna, fajna dziewczyna, widać, że się stara. I wiecie, poczekam, nie? No chociaż chyba się nie śpieszyłem, ale... I ja do niej mówię, wiecie co, panie, no tutaj powinno być razy dwie, cztery osoby, a nie dwie, nie? Macie za dużo pracy, ja widzę tutaj na tym, nie? Tak do nich mówię. Widać, że tego, nie? No bo to człowiek jak rozumie drugiego, no to jest fajnie. Widać, że się tak trochę poczuła lepiej, że ktoś to zauważył, nie? Bo tamto ją, kurwa, jak 40-tonową ciężarówkę, nie, 20-tonową najebią 40 ton, jedzie, no to dalej, kurwa, jeszcze wrzucą z 20, 60 ton pociągnie, no to jeszcze z 5 ton, kurwa. Opony się rozpierdalają, nie, no to na razie nie, kurwa, zdejmą te 5, niech zapierdala na tych 60 tonach. Ja mówię tak, wie pani co, no jak ja bym był w tej pracy, to ja bym jakiś strajk włoski zaraz organizował, nie? Zaczęła się śmiać. O, patrzcie, jakie dziewczyna nogi na konsolecie, no wiadomo, gorąco, nie? O, ja pierdolę, no i słuchajcie, tylko oczywiście środkowym pasem jedzie, kurwa, mongą, nie? Bo musi. Na lewy niech się wejdzie, jeszcze lepiej jest wtedy.
Trzeba uważać na dziki w tym przy lotnisku. Kiedyś taki wielki mi wyleciał, że aż mi się włosy zjeżyły na głowie, chociaż tych włosów mało co mam. Ale naprawdę, takie dostałem pobudzenie, że chyba kurwa z 10 Red Bulli człowiek by musiał wypić. Chociaż to jest gówno. To jest ta glukoza zjebana z jakimś kurwa z byka, nasienia, coś wyciągnięte. Poczytajcie, tam jest jakiś składnik, nie? Ale to gówno jest ogólnie. Ludzie też kupują takie litrowe na przykład gówna i to piją. No, ale co wam chciałem powiedzieć? No i tak fajnie pogadałem sobie tak chwilę, nie? Bo to paczki tu, to, tego. Nie wiedziała, naprawdę już była zakręcona, wiecie, a takie przemęczenie, kurwa, to później przyjdzie do domu, albo się zacznie wyżywać na dzieciakach, albo musi położyć się spać, ale oczywiście po takim przemęczeniu to nie zaśnie. No i tak to kurwa jest, nie? Znowu przeklinam, ale dobrze, w dupie mam to. Trzeba trochę sobie powyrzucać, a nie kurwa ktoś nie przeklina, grzeczny, ale dzieci napierdala w domu przedłużaczem, czy tam kurwa rurą od odkurzacza, żonie przyjebał, albo jakoś tak, że nie będzie widać, nie, bo kurwa frajer umie. Albo żony też są takie, ja nie mówię, że to tylko faceci, no to przecież psychicznie później jadą, to niekoniecznie trzeba uderzyć, nie? No i tak to wygląda dzisiejsza audycja, ale o czymś tam chciałem pogadać, ale już zapomniałem. O jakiejś naprawie, czy coś, że w chuja walą, nie pamiętam. Nie pamiętam, ale temat był sympatyczny. No zobaczymy, jak mi się przypomni, to jeszcze nagram. Bo chcę, żeby to było w jednym kawałku oczywiście, nie? Bo to jest Full HD, 30 klatek. Ale można też nagrywać w 720, nie? No to będzie wtedy nie 20 minut, a 40 na przykład, bo to jest cięte, nie? Bo nie wiem jak, no to później się montuje, ale ja tego nie, znaczy potrafię, jakbym się skupił, to bym potrafił, ale nie mam na to czasu. Także tu nie ma żadnych cięć. Na czerwonych światłach nie mogę przejeżdżać, no bo jest lipa, nie? Później ktoś zobaczy. No nie, nie przejeżdżam. Rzadko mi się zdarza. Prawie wcale. Tak to wygląda. Dobra. Co tych FGW tyle, albo FG, to jest Gorzowskie, albo tam Zielona Góra. Co oni nagle gdzie do pracy wracają, czy co? Dobra, pozdrawiam. Miłego wieczoru. Chłodu wam życzę, bo jest naprawdę gorąco. Hej, na razie trzymajcie się. Hej.